Czy kiedykolwiek robiliście coś ze swoim ciałem, co wydawało się kompletnie normalne, tylko po to, żeby później odkryć, że cicho powodowało szkody? Dzisiaj chcę zapytać Was bezpośrednio, czy traktujecie Wasze zdrowie intymne w sposób, który je wspiera, czy nieświadomie je osłabiacie, nawet o tym nie wiedząc? Spędziłem lata pracując z mężczyznami po pięćdziesiątce nad dokładnie takimi problemami zdrowotnymi, a to, co zaraz ujawnię, może Was zaskoczyć, ponieważ wiele nawyków, które niszczą funkcję erekcyjną, wcale nie wydaje się szkodliwych. W tym filmie przeprowadzę Was przez dziesięć powszechnych zachowań, w które mężczyźni nieświadomie się angażują, które mogą stopniowo niszczyć przepływ krwi, funkcję nerwów i pewność siebie. Do końca będziecie wiedzieli dokładnie, czego unikać i co zmienić, żeby chronić Waszą wydajność i witalność. Zacznijmy od pierwszego głównego błędu. Pierwsze. Noszenie obcisłej bielizny przez cały dzień. Możecie myśleć, że obcisłe bokserki lub odzież kompresyjna pomagają, utrzymując wszystko bezpiecznie i wsparte. Ale to, co czuje się jak wsparcie, może faktycznie cicho powodować szkody przez cały dzień. Gdy bielizna jest zbyt obcisła, ściska delikatne naczynia krwionośne i ogranicza przepływ powietrza, tworząc gorące, ograniczone środowisko wokół waszej okolicy pachwinowej. Dla waszego penisa i jąder to uwięzione ciepło staje się znaczącym problemem. Ta część waszej anatomii jest zaprojektowana, żeby pozostać chłodniejsza niż temperatura rdzenia waszego ciała. To chłodniejsze środowisko jest niezbędne nie tylko dla komfortu, ale dla produkcji hormonów, jakości plemników i długoterminowego zdrowia erekcyjnego. Gdy pozostajecie przegrzani przez cały dzień, poziomy testosteronu mogą zacząć spadać. Komórki plemnikowe walczą o przetrwanie, a nawet wasza naturalna twardość może zacząć maleć z czasem. Możecie nie zauważyć szkód aż do lat później, gdy stanie się trudniej utrzymać twardość lub gdy energia i popęd będą się czuły niższe niż kiedyś. Jedną z najłatwiejszych zmian, jakie możecie wprowadzić, jest wybieranie oddychających, luźniejszych tkanin jak bawełna i pozwalanie waszemu ciału oddychać naturalnie, szczególnie w nocy. Spanie bez obcisłych ubrań daje waszemu całemu dolnemu regionowi szansę na regenerację, pomagając ochłodzić tkanki i przywrócić równowagę podczas odpoczynku.
Pomyślcie o tym jak o zdejmowaniu ciasnego buta na koniec długiego dnia, tylko znacznie ważniejsze dla waszego zdrowia. Drugie, przedłużone siedzenie bez ruchu. Ten problem zakrada się do mężczyzn, szczególnie po pięćdziesiątce. Jeśli spędzacie większość dnia w pozycji siedzącej, czy to przy biurku, w pojeździe, czy na kanapie, wywieracie stały nacisk na wasze dno miednicy i otaczające nerwy. Gdy siedzicie ze złą postawą, pochyleni do przodu, biodra napięte, kręgosłup ściśnięty, ten nacisk staje się jeszcze bardziej problematyczny. Z czasem zaczyna wpływać na mięśnie i naczynia krwionośne, które wspierają zdrowe erekcje i wrażliwość. To nie chodzi tylko o komfort, to o przepływ tlenu, odpowiedź nerwów i zdrowie tkanek. Im dłużej pozostajecie w tej pozycji siedzącej bez ruchu, tym bardziej ospały staje się wasze krążenie. Możecie zauważyć, że wasze nogi czują się cięższe, dolne plecy sztywnieją lub bardziej subtelnie, wasze erekcje nie są już tak silne czy niezawodne jak kiedyś. To wasz sposób sygnalizowania ciała, że potrzebuje ruchu. Zachęcającą wiadomością jest to, że małe przerwy robią ogromną różnicę. Po prostu wstawanie co godzinę, rozciąganie bioder i pleców lub krótki spacer może przywrócić przepływ krwi do waszej miednicy i odświeżyć waszą energię. Te proste nawyki są jak konserwacja waszego systemu, pomagając waszemu ciału lepiej was wspierać przez cały dzień i w nocy. Trzecie, lekceważenie porannych erekcji. Bądźmy bezpośredni. Budzenie się z twardą erekcją to nie jakieś przypadkowe wydarzenie. To jeden z najjaśniejszych wskaźników, że wasze ciało funkcjonuje właściwie. Poranne erekcje są bezpośrednim odzwierciedleniem zdrowych poziomów testosteronu, silnego krążenia i zrównoważonych sygnałów systemu nerwowego. To naturalny test diagnostyczny waszego ciała, potwierdzający, że wszystkie systemy działają płynnie. Ale co się dzieje, gdy te poranne erekcje znikają lub stają się mniej częste? To nie coś, co można zbagatelizować. Może się wydawać kuszące zignorować to lub przypisać starzeniu się, ale brak porannych erekcji to często jeden z najwcześniejszych sygnałów ostrzegawczych, że coś wymaga uwagi. Może to być stres, problemy ze snem, słabe krążenie lub nawet coś w waszej diecie czy lekach. Wasze ciało komunikuje się przez sygnały, nie tylko objawy. Gdy przestajecie doświadczać porannej twardości, to delikatny alert proszący o waszą uwagę.
Zamiast się martwić lub wstydzić, traktujcie to jako pomocną informację. Zacznijcie zwracać uwagę na jakość waszego snu, poziomy stresu i wzorce aktywności. Rozważcie skonsultowanie się z profesjonalistą, jeśli wzór się utrzymuje, ponieważ im szybciej odpowiecie, tym łatwiej przywrócić funkcję. Poranne erekcje to nie tylko ciekawostka, to okno na stan waszego ogólnego zdrowia. cztery. Nadmiernie. Używanie pornografii bez uważności. To nie jest osąd moralny, to praktyczna rozmowa o tym, jak wasz mózg i ciało reagują na powtarzającą się stymulację bez rzeczywistego połączenia. Gdy polegacie mocno na treściach wizualnych dla rozładowania, szczególnie gdy są szybkie, oderwane i robione z przyzwyczajenia zamiast prawdziwego pragnienia, wasz system nerwowy zaczyna się adaptować. Zaczyna łaknąć nowości, szybszych obrazów i bardziej intensywnych scenariuszy, tylko po to, żeby osiągnąć ten sam poziom podniecenia. Z czasem ta stała powódź dopaminy odczula centra przyjemności waszego mózgu. To, co kiedyś was podniecało, teraz wydaje się nieadekwatne. Gdy nadchodzi czas połączenia się z prawdziwą osobą, kimś, czyj dotyk jest wolniejszy, czyje reakcje są ludzkie i autentyczne, możecie stwierdzić, że trudniej jest się podniecić, utrzymać twardość lub czuć się w pełni obecnym. To może być głęboko frustrujące, a nawet przerażające. Wielu mężczyzn zastanawia się, co z nimi nie tak, gdy naprawdę ich system nerwowy jest po prostu przestymulowany i wyczerpany. Dobra wiadomość jest taka, że mózg jest adaptowalny. Jak każdy mięsień może się regenerować. Wzięcie nawet krótkiej przerwy od treści wizualnych, czy to na kilka dni, czy kilka tygodni, może pozwolić tym receptorom dopaminy się zresetować. W tym czasie spróbujcie przekierować waszą uwagę na rzeczywiste doznania fizyczne, wolniejsze oddychanie lub delikatny dotyk bez presji. Nie rezygnujecie z czegoś. Odzyskujecie wrażliwość, skupienie i zdolność do cieszenia się intymnością na głębszym poziomie. Piąte pomijanie regeneracji po wytrysku. Wytrysk to nie tylko moment, to doświadczenie całego ciała. Wasza częstość serca się zmienia, wasze mięśnie miednicy się kurczą, wasz mózg zalewa się chemikaliami, a wasz system nerwowy wzrasta, a potem się uspokaja. To, co robicie bezpośrednio potem, ma duże znaczenie. Jeśli kończycie i natychmiast stajecie się bezruchowi, przeglądając telefon, zwijając się w kłębek lub zasypiając bez chwili na oddech czy ruch, pozostawiajcie wasze ciało uwięzione w napięciu. Dno miednicy pozostaje skurczone, Nerwy pozostają napięte, a czasami stan zapalny utrzymuje się. Staje się to szczególnie ważne z wiekiem, gdy wasza regeneracja wymaga więcej uwagi. Jak po ćwiczeniach, wasze ciało potrzebuje okresu ochładzania. Polecam prostą rutynę. Gdy skończycie, poświęćcie chwilę na głębokie oddychanie. Wstańcie, jeśli to możliwe. Pozwólcie waszym biodrom się delikatnie poruszać. Pokrążcie po pokoju minutę lub dwie. Te małe ruchy pomagają cyrkulować świeżą krew przez waszą miednicę, rozluźnić mięśnie i uspokoić system nerwowy w spokojny stan. Niektórzy mężczyźni stwierdzają, że picie wody lub szybki prysznic pomaga im się ponownie połączyć z ich ciałem. To nie o dodawaniu presji, to o dawaniu waszemu systemowi tego, czego potrzebuje, żeby się regenerować w pełni i zdrowo z czasem. Ten nawyk wspiera zdrowie prostaty, redukuje dyskomfort po uwolnieniu i może nawet poprawić wasze następne intymne doświadczenie. sześć. Umiarkowane używanie alkoholu lub tytoniu. Słyszę to często. To tylko jeden drink lub palę tylko, gdy jestem zestresowany. Choć rozumiem, że te nawyki często zaczynają się jako sposoby na relaks czy poczucie kontroli, ich wpływ na wasze zdrowie seksualne jest daleki od nieszkodliwego, szczególnie po pięćdziesiątce. Teraz, zanim kontynuujemy, powinienem wspomnieć, że wszystko, co dzisiaj omawiamy, jest do celów edukacyjnych i nie zastępuje profesjonalnych porad medycznych. Jeśli macie problemy zdrowotne lub rozważacie znaczące zmiany stylu życia, zawsze skonsultujcie się z waszym dostawcą opieki zdrowotnej. Alkohol, nawet w małych ilościach, tymczasowo redukuje testosteron, otępia responsywność waszego systemu nerwowego i odwadnia wasze ciało. Tytoń, nawet okazjonalne używanie, zwęża naczynia krwionośne i redukuje tlenek azotu. Dokładnie ten związek, na którym wasze ciało polega, żeby osiągnąć i utrzymać silne erekcje. Te zmiany mogą być początkowo subtelne. Możecie nie łączyć piątkowego wieczornego drinka ze zmniejszoną wydajnością w sobotni poranek, ale wasze ciało pamięta. Zachęcająca wiadomość jest taka, że nie musicie żyć jak mnisi. Po prostu zmniejszanie częstotliwości, wybieranie zdrowszych alternatyw lub znajdowanie nowych sposobów na relaks może stworzyć zauważalną różnicę w waszym krążeniu i twardości. Wasze naczynia krwionośne są odporne, wasze hormony mogą się regenerować, a wielu mężczyzn jest zaskoczonych odkryciem, że po zaledwie jednym miesiącu zmniejszonego alkoholu czy nikotyny ich energia, nastrój i intymność poprawiają się ponad ich oczekiwania. To nie o deprywacji, to o czuciu się naprawdę żywym ponownie. siedem.
Unikanie rozmów o zdrowiu seksualnym. To może być najbardziej szkodliwy błąd ze wszystkich. Nie z powodu fizycznych efektów, ale z powodu tego, co pozostaje ukryte. Zbyt wielu mężczyzn nosi ciche zmagania przez lata. Zauważają zmiany w ich popędzie, wrażliwości lub zdolności utrzymania twardości, a zamiast się odezwać, wycofują się. Może czują się zawstydzeni, myślą, że to tylko starzenie lub martwią się, że ich obawy nie będą traktowane poważnie. Ale oto rzeczywistość. Wasze ciało się z wami komunikuje, a im wcześniej zaczniecie rozmowę, tym łatwiej znaleźć prawdziwe rozwiązania. Profesjonaliści opieki zdrowotnej nie są tam, żeby osądzać. Są tam, żeby rozumieć, słuchać, prowadzić i oferować rozwiązania, które spotkają was tam, gdzie jesteście. Czasami jedna szczera rozmowa może odblokować odpowiedzi, których szukacie. Rzeczy, które mogą być poprawione prostym testem krwi, drobną korektą stylu życia lub nowym podejściem do codziennej samoopieki. Szukanie wsparcia to nie słabość. To jedna z najsilniejszych decyzji, jakie mężczyzna może podjąć. osiem. Poleganie na pigułkach bez zmian stylu życia. To pułapka, którą widzę wielokrotnie. Mężczyzna doświadcza trudności z utrzymaniem twardości, więc sięga po leki. Działają tymczasowo, potem dawka się zwiększa, potem stają się mniej skuteczne i nagle jest zależny od leków, które nie dają już potrzebnych rezultatów. Pigułki nigdy nie były zaprojektowane, żeby naprawić główny problem. Pomagają, relaksując naczynia krwionośne i poprawiając tymczasowy przepływ, ale nie mogą odwrócić lat szkód z złej diety, nieadekwatnego snu, palenia, stresu lub chronicznej nieaktywności. Wasze naczynia krwionośne to żywa tkanka. Jeśli są sztywne, zapalone lub skompromitowane, żadna pigułka tego na stałe nie rozwiąże. Im bardziej polegacie na pigułkach bez zajęcia się fundamentem, waszymi nawykami, tym bardziej prawdopodobne jest, że wasze ciało stanie się odporne lub nieprzewidywalne w swoich odpowiedziach. Możecie doświadczać więcej skutków ubocznych lub zauważyć, że wasza twardość nie jest tak silna czy stała. Dlatego trwała poprawa wymaga głębszej pracy, lepszego jedzenia, głębszego snu, większego chodzenia, utrzymywania nawodnienia, ćwiczenia technik oddechowych. Gdy te fundamenty są solidne, okazjonalne leki działają lepiej, a wielu mężczyzn w końcu ich wcale nie potrzebuje. To nie o wstydzie, to o odzyskiwaniu mocy od wewnątrz. Jeden wybór naraz. Dziewiąte. Zaniedbywanie ćwiczeń dna miednicy. Dno miednicy to ukryty silnik męskiej intymności, a większość mężczyzn nawet nie wie, że istnieje.
To mięśnie głęboko w waszej dolnej miednicy, które wspierają wasz pęcherz, jelita i wydajność seksualną. Pomagają wam utrzymać twardość, kontrolować czas wytrysku, a nawet zwiększać doznania. Na przestrzeni lat, szczególnie jeśli siedzicie przez długie okresy, prowadzicie siedzący tryb życia lub nigdy nie trenowaliście tych mięśni, zaczynają słabnąć. Wzmacnianie dna miednicy to jedna z najpotężniejszych rzeczy, jakie możecie zrobić dla waszej wydajności po pięćdziesiątce. Nie wymaga czasu w siłowni. Możecie zacząć od prostego oddychania. Wdychajcie do brzucha, a gdy wydychajecie, delikatnie podnieście mięśnie u podstawy waszej miednicy, jak gdyby zatrzymywali przepływ moczu. Trzymajcie przez kilka sekund, potem zwolnijcie. Te małe, celowe ruchy wykonywane codziennie zaczynają ponownie łączyć wasz mózg z najgłębszymi częściami waszego rdzenia. Dodajcie kilka lekkich rozciągnięć bioder lub uważny spacer, a rezultaty mogą być niezwykłe. Mężczyźni często donoszą o lepszej kontroli, silniejszym orgazmie i zwiększonej pewności siebie, wszystko z mięśni, o których nigdy nie wiedzieli, że je mają. To cicha praca, ale głęboko satysfakcjonująca. Dziesiąte. Wierzenie, że za późno na poprawę. Ze wszystkich przekonań, które ograniczają mężczyzn, to jest najbardziej rozdzierające serce i najbardziej fałszywe. Idea, że po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce czy siedemdziesiątce jest po prostu za późno, że spadek jest nieunikniony, że intymność, siła i pewność siebie to relikty przeszłości. Ale jestem tutaj, żeby powiedzieć wam z pełnym przekonaniem, opartym na wszystkim, czego byłem świadkiem. Nie jesteście skończeni. Wasze ciało nadal jest zdolne do odpowiedzi. Wasze tkanki nadal mogą się goić. Wasze naczynia krwionośne mogą się odbudować. Wasze hormony mogą znaleźć równowagę, a wasze poczucie witalności absolutnie może powrócić. To, czego wymaga, to nie perfekcja, ale uwaga, życzliwa uwaga. Zaczyna się od zauważania, gdzie rzeczy się posunęły i delikatnego wybierania zmiany. Może to chodzenie dwudziestu dodatkowych minut dzisiaj, zastąpienie jednego ciężkiego posiłku czymś świeżym i odżywczym, rozpoczęcie praktyki oddychania lub wybór mówienia do siebie życzliwie, gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. Leczenie nie zawsze przybywa z fanfarami. Czasami przybywa cicho przez małe działania powtarzane z troską. Nie jest za późno. Jesteście dokładnie na czas. Wasza przyszłość nie musi odzwierciedlać waszej przeszłości. Każdy mężczyzna, którego widziałem robiącego postęp, czy w wytrzymałości, wydajności, czy pewności siebie, zaczynał w tym samym miejscu, z decyzją o zaprzestaniu wierzenia w mit ostateczności. Wasz następny rozdział może być najsilniejszy, jeśli wybierzecie wierzyć, że to możliwe.
Niech to będzie historia, którą zaczniecie pisać od dzisiaj. Końcowe przemyślenia. Te dziesięć nawyków może wydawać się drobnych, ale z czasem kształtują wszystko. Waszą energię, waszą wydajność i wasze połączenie z sobą i partnerem. Jeśli macie wziąć jedną rzecz z tego filmu, niech to będzie to. Wasze zdrowie intymne nie jest mechaniczne. To żywa część waszego ciała, która zasługuje na uwagę, troskę i cierpliwość. Gdy zaczniecie tak je traktować, całe wasze życie się transformuje. Dziękuję, że jesteście tutaj dzisiaj. Jeśli ta wiadomość Was poruszyła, zachęcam Was do subskrypcji, ponieważ na tym kanale omawiamy zdrowie mężczyzn po pięćdziesiątce z prawdą, nauką i głębokim szacunkiem dla Waszej podróży. Chcę, żebyście wiedzieli, że Wasze najlepsze lata nadal mogą być przed Wami. Dbajcie o siebie, a zobaczymy się w następnym filmie. Napiszcie komentarz poniżej, dzieląc się Waszymi myślami lub pytaniami. Jeśli to Wam pomogło, naciśnijcie przycisk subskrypcji dla więcej szczerych treści zdrowotnych dla mężczyzn. I rozważcie podzielenie się tym z kimś, kto mógłby skorzystać. Czasami najlepszym prezentem, jaki możecie dać przyjacielowi, są informacje, które mogłyby prawdziwie poprawić ich życie. Wasza podróż zdrowotna nie kończy się z wiekiem, ewoluuje. Pozostańcie zobowiązani wobec siebie i pamiętajcie, że małe, konsekwentne zmiany tworzą największe transformacje w czasie.